Witajcie w powtórce na szwedzkim S T R V sto trzy B w losowaniu na dziewiąte tiery. Będzie ciekawie, zestaw taki full campa, chociaż ja bym tutaj nawet polecił, można na S T R V mieć na przykład cichy układ wydechowy, turbo, dosyłacz. To też robi niezłą robotę, bo nie oszukujmy się, ten pojazd ma naprawdę, no, ma to coś, ma zarąbisty D P M, ma niesamowity kamuflaż, super celność, no w tym momencie zero dwadzieścia cztery, to bądźmy szczerzy, robi robotę i taką lodówkę można byłoby pompować bez problemu. Przeładowanie niecałe sześć sekund, rozumiecie, co? Niecałe sześć sekund, pestka za czterysta. To robi naprawdę robotę, a poza tym penetracja na zwykłym i na goldowym też jest całkiem wysoka i całkiem przyjemna. No tutaj wszystkie te pojazdy będą miały z nami na pewno duży problem, przynajmniej dopóki nie dostaniemy spota. Co do pancerza, to jest tak pół na pół, rozumiecie? Jeśli wali do nas inny S T R V, no to musi celować po weak pot-, e, weak spotach, a weak pointach. No, a jeśli walnie do nas coś, co ma duży kaliber, na przykład Lewandowski, no to raczej nie liczmy na rykoszety. Super konia można przebić po wieży, ale trzeba dobrze przycelować i raczej od garnka wara, bo na S T R V to się będziemy od niego odbijać. Gościu ma chyba włączone to podskakiwanie działa po oddaniu strzału. No to mi się nie podoba, nigdy mi się nie podobało i strasznie to wkurza i rozprasza i utrudnia moim zdaniem troszeczkę celowanie. No ale jak chce, tak ma. Widzimy, że rywale dosyć ostro jadą po naszych, ale A M X się ładnie wystawił. I wracając do tego pancerza, bo nie skończyłem. Jeśli przeciwnik ma kaliber większy niż sto dwadzieścia milimetrów, będzie wchodzić. Jeśli będzie miał mniejszy, będzie dużo rykoszetować, ale też może polecieć tak, że nas walnie. I to tylko od frontu, bo lekko pokażę, pokażecie boczek, to już macie problem. Poza tym jest ekran przeciwkumulacyjny, on też trochę pomoże. Tutaj udesik, oby nas nie wykrył, bo on może to zrobić, ale jesteśmy fajnie skitrani. Póki co jesteśmy safe. Teraz Super Conqueror, gdybyśmy go postawili na gąsienicę, a bohater może próbować to zrobić, no to miałby na pewno duży problem. Zobaczcie, jak on tutaj strzela, praktycznie się nie zatrzymuje i strzał za strzałem. Teraz obiekt siedemset pięć na gąsienicy. Nie ukrywajmy, że dla niego będzie to duży problem, jeśli znowu dostanie traczka.
I będzie miał garaż, no ale niestety nie dostał. Tutaj już strzał oddany bardziej po górnej płycie, należy też sprawdzić i zwracać uwagę na to, co się dzieje po naszej prawej stronie, zwłaszcza na linii D trzy, D cztery, co to te okolice, bo tam jest dosyć nieciekawie. Teraz I siedem postawiony na gęsi, przydałoby się go pompować ile wlezie, ale no niestety nie strzelaj, bo nie wejdzie. No właśnie. U D S też zmienił pozycję i I S szuka nas, szuka, ale tutaj powinniśmy zwracać uwagę na dobór amunicji do odpowiedniego celu. Błyskawicę możemy skończyć, tak jest, ale zostawmy sobie trochę tej amunicji premium na późniejsze cele, bo tutaj to wygląda coraz gorzej. S T R V K, no pojazd premium, ale nie chcecie takiej premki, nie oszukujmy się. On ma papierową wieżę, no papierową do pewnego stopnia. Nie jest zbyt przyjemny. W tak dużym skrócie, gdyby zrobili takiego Emila dwa premką, zupełnie co innego, zwłaszcza tego, który miał te stare parametry przed nerfem, to by było coś niesamowitego. Tak w ogóle, co myślicie o tym, żeby za, nie wiem, powiedzmy za dwie stówy, trzy stówy można było dowolny drzewkowy pojazd przerobić na premkę, w zależności wiadomo od tieru. No tam powiedzmy, że nie za hajs, tylko na przykład za złoto, czy tam na przykład za jakąś większą ilość obligacji, bo to myślę, żeby na pewno się paru graczom spodobało i ci, no, którzy nie mają ochoty wydawać pieniędzy na grę, byliby w stanie, myślę, coś, jakąś nawet lepszą premkę dla siebie znaleźć, bo parę, jest parę takich drzew, drzewkowych pojazdów, które naprawdę robią robotę, nawet na mm, nawet na wyższe tiery, ale to powiedzmy nie każdy pojazd. Nie wiadomo, drzewkowe z reguły nie są takie przegięte jak... Gościu, amunicja ci się kończy. Drzewkowe nie są tak przegięte jak niektóre pojazdy premium. Na przykład kołowiec, którego nie było w sklepie od dłuższego czasu, naprawdę. No, oczywiście tego kołowca ósmego tieru, bo ten chyba drugiego to się pojawił nie tak dawno temu. Francuskie lighty. Oczywiście o nich mówię, nie o brytyjskim kołowcu, tylko o francuskim. I teraz tak, trochę patowa sytuacja, osiem pocisków zwykłych, trzy haeki, a tutaj wydaje się, że jeszcze trochę postrzelamy i w tym momencie bohater powinien pocisnąć do przodu, zajechać gdzieś to miejsce i prawdopodobnie liczyć, że złapie W T K, chociaż W T K może być też gdzieś tutaj niżej ustawiony.
Na razie Super Conqueror ściąga E pięć, ale pytanie, gdzie jest ustawiony przeciwnik. Superkoń trafia do garażu, my podjeżdżamy do przodu, jedziemy na medy, tam mamy C S A sześćdziesiąt trzy i Char Futura. Pytanie tylko, ile ci gracze mają H P, bo nie wydaje mi się, żeby oni byli jacyś tacy na fullu. Raczej są poobijani, to obstawiam, że mocniej, zważywszy na to, jaką pozycję sobie zajęli. Ale przydałby się czołg lekki. W tej bitwie nie było żadnego, a nie oszukujmy się, czołgi lekkie robią na tej mapie robotę. Podobno Wutek może być gdzieś tutaj. Jestem ciekawy, czy to prawda. Za chwilę się dowiemy. Pewnie Skoda przekona się na własnej skórze, gdzie się podziewa ten niemiecki czołg, ten niemiecki niszczyciel. Char Futur na samym środku. Ciekawe, czy uda nam się go skończyć. No, bohater dziwnie celuje. Muszę tutaj przyznać, że trochę to celowanie mi się nie podoba, ale nie zrozumcie mnie, nieźle, nie chodzi mi tutaj o to, że jakiś odpalony czy coś takiego. To też kto tam wie. Wszystko jest możliwe. Eee, dycha przekroczona. I teraz Wutek się pojawia. Czemu on nie widzi tego Wuteka? Podjeżdżaj gościu, ładuj hajeki, zmieniaj tryb, ciśnij po niego, bo zaraz nie będzie z niego co zbierać. Ale i tak już po niego nie dojedziemy i tam ktoś ładnie oznaczył Wuteka, w którym miejscu sobie siedzi. Ale no nie, za, za późno tutaj też. Patrząc na zestaw, jaki ma gracz, spojrzałem na jego, mm, tak powiem, profil. No i bitwa na farcie, ale weszła. Ponad dziesięć tysięcy uszkodzeń nastrzelane, pięć fragów z jednej pozycji. Bitewka raczej z tych krótkich, ale działo się tutaj naprawdę sporo. I mam nadzieję, że taka bitewka na T D K wam się podobała. Wiadomo, S T R V to nie jest trójka, tu nie będzie y, bitwa kontaktowa, chyba że na ósme tiery i tam, gdzie jadą medy. Wtedy naprawdę S T R V można odbijać przepotężne wartości. Yy, zablo- no po prostu odbija jak szalony. Miałem taką bitewkę chyba z pięcioma tysiącami zablokowanymi. No ale naprawdę S T R V w zależności od sytuacji jest albo bardzo dobry, albo kijowy w mieście. No nie do końca, ale na takiej otwartej mapie jak Prochorówka, Malinówka, tutaj Westfield potrafi zrobić naprawdę sieczkę. Mam nadzieję, że bitewka wam się podobała. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, miłego weekendu, do zobaczenia, na razie i cześć czołem.